Cześć, dzisiejszy odcinek będzie bardziej taki merytoryczny. W tą sobotę wybieram się na trackday na tor Łódź. Będzie to mój debiut i pierwszy raz, także postanowiłem spytać mojego kolegi Jarząba, żeby dał mi parę rad dotyczących tego, jak przygotować auto na trackday. I przy okazji stwierdziłem, że byłby to fajny pomysł na materiał, żeby coś nagrać, bo może znajdą się osoby, które też jeszcze nigdy nie były, albo na przykład są przed swoim pierwszym wyjazdem i chciałyby się czegoś dowiedzieć. Także zapraszam na oglądanie odcinka.
Siemano, z tej strony Jarząb z 0X Racing Team. Na zaproszenie Samuela postanowiłem opowiedzieć Wam trochę o przygotowaniu zarówno siebie, jak i swojego auta na trackday. W tym odcinku nie będziemy poruszać tematu modyfikacji aut, bo to jest bardzo szeroki temat i spokojnie można z tego zrobić osobny, bardzo duży odcinek. Zajmiemy się ogólnie przygotowaniem po prostu samochodu na pojeżdżawkę, na trackday, na jakiś trening. Na trackdayach można jeździć dosłownie wszystkim. Nie musi to być auto przygotowane totalnie pod wyścigi, pod zawody, pod jakieś konkretne upalanie. Można jeździć rzeczywiście wszystkim. Należy tylko takie auto odpowiednio przygotować, żeby ta zabawa była bezpieczna, no i sprawiała dużo frajdy. Na początek może trochę takich formalności. Przede wszystkim musimy mieć ze sobą swoje dokumenty, dokumenty auta. Auto musi mieć ważne ubezpieczenie i ważny przegląd. Z takich jeszcze rzeczy, o których warto wspomnieć, no to ubiór. Ogólnie zasada jest taka, żeby jeździć tak, jak ci jest wygodnie. Nie musi być jakiś specjalny kombinezon rajdowy, sportowy, ani nic takiego. Przydadzą się fajne, wygodne buty. Mogą to być takie kartingowe. Mogą to być takie kartingowe jak te. Mają cienką podeszwę, dzięki czemu łatwo można właśnie wyczuć pedały. Przydadzą się też rękawiczki. To również są rękawiczki kartingowe, ale to już zależy od tego, jaki typ kierownicy mamy w aucie, bo niestety nie na wszystkich kierownicach takie rękawiczki sprawują się dobrze, ze względu na to, że mogą po prostu się ślizgać. Super są do kierownic zamszowych. No i jeszcze sprawa kasku. U mnie jest taki, no nie musicie się koniecznie na tym wzorować, bo on szału nie robi, ale jest na razie wystarczający. Ogólnie zasady na torach są często podobne. Na przykład na Łodzi, na którą jedziemy, kaski nie są obowiązkowe, chyba że mamy auto z klatką albo auto bez dachu. Wtedy kask jest obowiązkowy, ale oczywiście ja zalecam stosowanie kasku wszystkim, no jednak to są sprawy bezpieczeństwa i nic nas to nie kosztuje, kask można od kogoś pożyczyć, a może uratować życie i zdrowie, więc kask. Z takich może drobiazgów, o których jeszcze warto pamiętać, to warto wziąć jakieś chusteczki, choćby i dlatego, żeby sprawdzić olej, żeby zetrzeć sobie z bagnetu olej i sprawdzić. Warto wziąć ze sobą jakieś krzesełko rozkładane, bo czasami nie ma gdzie usiąść, a może się to przydać. I co jeszcze ważne, Długopis. Często jest tak, że na trackdayach i na zawodach dostajemy do wypełnienia jakieś formularze, no i później szukamy tego długopisu, pożyczamy od innych, no a jednak jeden długopis na 20 osób to jest no, trochę problematyczna sprawa i warto mieć jednak swój gdzieś w aucie, w schowku. No i jeszcze przydaje się zabrać ze sobą coś do picia i coś do przekąszenia, bo nie każdy tor oferuje jakiś sklepik, jakiś barek, żeby sobie coś kupić na miejscu, a rzeczywiście jeżdżenie cały dzień po torze może być męczące i rzeczywiście szczególnie jak jest ciepło, chce się pić, chce się coś zjeść. Rzeczy, które warto zabrać ze sobą do auta. Na pewno jest to walizka z narzędziami, jakiś klucz do kół, podnośnik, taki typu żaba i opcjonalnie, jeśli wiemy, że jakieś części naszego auta są podatne na uszkodzenie przy ostrym upalaniu, no to warto ze sobą wziąć takie części zamienne, które można później w łatwy sposób i dość szybko wymienić. Na przykład to mogą być jakieś półosie, aparat zapłonowy czy coś takiego. No i auto musi być wyposażone w haki holownicze, zarówno z przodu, jak i z tyłu. To jest ważne. Później, szczególnie jeśli na torze są pułapki żwirowe, to no musi podjechać auto, które nas właśnie za ten hak wyciąga na linię. Przechodzimy teraz do meritum tego filmiku, czyli do przygotowania samego auta na trackday. No przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, żeby zatankować odpowiednią ilość paliwa. Paliwo na trackdayu bardzo szybko schodzi, niespodziewanie szybko, dlatego zatankować od razu przynajmniej 3/4 baku odpowiedniego, przystosowanego do naszego auta paliwa. Sprawa oleju. Fajnie, jeśli olej byłby świeżo wymieniony. Najlepiej nalać go minimalnie ponad stan, żeby uniknąć sytuacji, kiedy na ostrych zakrętach olej ucieknie nam spod smoka i smok nie zassie tego oleju. Może to doprowadzić do tragicznych skutków, do zatarcia nawet silnika. Należy sprawdzić jeszcze stan wszystkich płynów, płynu hamulcowego przede wszystkim. Powinien to być płyn o podwyższonej odporności temperaturowej. Warto też dolać płyn do spryskiwaczy, żeby nie było później tak, że jeździmy z brudną szybą, bo to oczywiście przeszkadza. Warto też oczywiście zadbać, żeby nie było żadnych wycieków, bo może to spowodować niepotrzebne problemy, niebezpieczeństwo na torze. No i też kary. Czasami tory naliczają sobie kary za sprzątanie po aucie, z którego wyciekają płyny. Jeśli chodzi o hamulce, no trzeba zadbać o to, żeby nasze klocki i tarcze nie były już na wykończeniu, bo jazda po torze mocno zużywa te elementy. No i może nas zaskoczyć niemiła niespodzianka, jak zaczniemy słyszeć, że już blacha trze ob blachę i No, jest to dla nas wtedy koniec jazdy. Warto mieć również klocki przystosowane do nieco ostrzejszego traktowania, które zachowują swoje właściwości w nieco wyższych temperaturach. Na torach szczególnie z dużą ilością hamowań albo przy hamowaniach z dużych prędkości możemy takie standardowe klocki po prostu przegrzać. No i również to zepsuje zabawę i może spowodować niebezpieczeństwo, szczególnie wtedy, kiedy się nie spodziewamy tego, że nasze hamulce nie działają tak, jak powinny. Co do samego zawieszenia, warto przed track dayem sprawdzić, czy nasze zawieszenie nie ma żadnych luzów, czy nie ma wycieków z amortyzatorów, no czy po prostu to zawieszenie działa tak, jak powinno. No i również warto sprawdzić zbieżność i całą geometrię zawieszenia, żeby było wszystko wyregulowane tak, jak być powinno. Z takich formalności niektóre tory wymagają również, żeby w kabinie samochodu była gaśnica. Wtedy ją mocujemy jakoś tak, żeby się nie przemieszczała podczas jazdy, czyli musi to być zrobione porządnie, bo przeciążenia są konkretne. Żeby była w miejscu jakimś łatwo dostępnym. Może być na przykład pod fotelem albo gdzieś z boku. I jeszcze jedna z rzeczy, które czasami obsługa toru sprawdza przy badaniu technicznym, to jest dokręcenie i porządne zamocowanie akumulatora. I żeby ten akumulator się nie przemieszczał, żeby się nie ruszał, żeby nie było sytuacji, że po prostu wypadnie z mocowania i gdzieś się nam potoczy. Ważne jeszcze, żeby klema plusowa, żeby była przysłonięta i żeby była na niej ta osłona. To też często sprawdzają na badaniach technicznych przed wyjazdem na tor, na zawody. Z takich rzeczy, o które warto zadbać przed samym wyjazdem na tor, to na pewno sprawdzić auto we wnętrzu pod względem różnych luźnych rzeczy, które mogą się przemieszczać podczas jazdy. Czyli po prostu wyrzucić z auta wszystko, co może powodować, co może być luźne, co może się przesuwać, co może nam gdzieś pod nogami latać. Może stać się też coś takiego, co raz rzeczywiście mi się stało, że butelka po wodzie, która nie była odpowiednio zamocowana, nie była odpowiednio włożona w jakieś zabezpieczone miejsce, wpadła mi pod pedał i był to pedał hamulca i no był problem, no bo rzeczywiście chciałem hamować, a się nie dało, bo była pod pedałem butelka. Warto sprawdzić przed samym wyjazdem na tor, czy wszystkie śruby w kołach są odpowiednio dokręcone. Żeby nie było tak, że właśnie wymieniając koło jeszcze przed samym torem, przed samym wyjazdem zapomnimy dokręcić te śruby odpowiednio mocno. Przy szybkiej jeździe, przy zakrętach te śruby mogą się odkręcać, no i jeśli nawet nie chodzi o to, że odpadnie nam koło, ale zacznie wpadać w drgania i to już powoduje problemy. I nie powiedziałem jeszcze o najważniejszym i zostało to na sam koniec. Kwestia opon. Opony to są właściwie jedyne punkty, które łączą auto z asfaltem, więc są jakby najważniejszym elementem auta, elementem, który klei nas do tego toru i zapewnia nam bezpieczeństwo. Jeśli chodzi o opony, oczywiście Nie jest wymagany żaden konkretny typ opon. Mogą to być zwykłe drogowe opony. Jeśli się planuje jeździć na jakieś trackdaye, na jakieś pojeżdżawki, warto zainwestować w opony typu semi-slick. To są na przykład tak jak te właśnie tutaj. To są opony wykonane z bardziej miękkiej mieszanki. Bieżnik takiej opony typu semi-slick jest skonstruowany w taki sposób, żeby zapewnić dużo wyższą przyczepność, co rzeczywiście ma największe znaczenie podczas kręcenia na torze jakichś czasów. I według mnie to od umiejętności kierowcy i od opon zależy to, jakie wyniki będziemy osiągać na zawodach, na treningach, na track dayach. Równie ważne co typ opon jest ciśnienie, jakie panuje w tej oponie. Podczas agresywnej jazdy na torze no, opony bardzo mocno się grzeją, co też zwiększa ciśnienie w oponie. Warto zadbać, aby na rozgrzanej oponie ciśnienie to nie przekraczało około 2 barów dla takiej opony typu semi-slick, a dla opony typowo drogowej, zwykłej opony, mniej więcej wartości, które zaleca producent. Po zakończonej sesji na track dayu, na zawodach, warto skorzystać z manometru. Przykładamy taki manometr do wentyla, mierzymy, jakie jest ciśnienie w oponie i według tego dostosowujemy ciśnienie w oponie już na następną sesję. Ogólnie do właściwego określenia ciśnienia oraz też ustawień zawieszenia przydaje się tak zwany pirometr, czyli urządzenie do pomiaru temperatury punktowego. To jest najczęściej urządzenie laserowe. Dzięki temu urządzeniu możemy ocenić, jakie ciśnienie jest w oponie. Jeśli na przykład zewnętrzne krawędzie opony są mocniej nagrzane niż wewnętrzna część, znaczy, że ciśnienie jest za niskie. A jeśli wewnętrzna część jest dużo mocniej nagrzana niż zewnętrzne, znaczy, że ciśnienie jest za wysokie. Warto tak mieć ustawione ciśnienie, aby ta temperatura rozkładała się mniej więcej równomiernie na całej powierzchni opony.
To było na tyle dzisiaj. Dzięki Mateusz za cenne rady. Mamy jeszcze taki plan, że jeśli czas pozwoli, to podczas track day'a nagramy kolejny odcinek taki w tym stylu, gdzie opowiemy, znaczy raczej Mateusz opowie, jakie zasady panują i jak to w ogóle wszystko wygląda od kuchni. No i tyle. Tyle, nie?
Myślę, że tyle.
Tak, dzięki jeszcze raz. Super, dzięki za oglądanie.
Dzięki. Korzystając z okazji, chciałem zaprosić wszystkich na 0x Track Day na torze Łódź w tą sobotę, 13 kwietnia. Wstęp dla widzów jest całkowicie wolny. Zostały też 3 miejsca w bardzo fajnej cenie, żeby sobie pojeździć, więc zapraszam, polecam. Teraz już wiecie, jak przygotować auto, więc udział w takim track dayu nie powinien być żadnym problemem. Jakby co, to służę radą. Po więcej szczegółów zapraszam do mnie na PW, przez Instagrama albo przez Facebooka i do zobaczenia na torze.
Dopierdolić na koniec.
<laughs> No dawaj.